Cześć czołem, kluski z rosołem, Tramal się kłania. Facet po metamorfozie, jak to ktoś napisał, albo Fantomas akwarystyki, jeszcze lepiej. Bardzo mi się podobały te wasze komentarze i zdziwienie. No, to jak ktoś zresztą słusznie zauważył, musiałem napaść na bank i zmienić imidż, więc, ale to cicho, to tak między nami. Dobra, słuchajcie, nim się zacznę rozwodzić, to znaczy nie, że tak naprawdę, ale tak o akwariach, o tym, co widzicie przed sobą, to a propos tego konkursu. Konkurs trwa do przyszłego weekendu, do piątku, ponieważ w piątek myślę, że będę podliczał głosy, sobotę ewentualnie jeszcze też muszę to wszystko przetrawić, co tam jest, albo no, naprawdę jestem pod wrażeniem tego, jaka ilość maili do mnie przyszła, jaka ilość wiadomości, no pod wielkim wrażeniem jestem. Jeżeli wszystkim od razu nie odpisałem, to uwierzcie, że po prostu jeszcze nie zdążyłem. No niestety powiem Wam szczerze, że część z Was na pytanie, które uważałem, że będzie najprostsze, nie odpowiedziała, a mianowicie jakie oświetlenie u siebie posiadał Tramal. Co Wam mogę powiedzieć? Podpowiem Wam, że łatwiej jest powiedzieć, jakiego Tramal nie miał oświetlenia, niż które miał, bo miałem praktycznie wszystko. I to jest taka dla Was duża podpowiedź. Wczoraj się okazało, że właściwie tylko dwie osoby wymieniły wszystkie rodzaje oświetlenia, a tych maili całkiem sporo przyszło, więc części z Was dałem drugą szansę i na przemyślenia, gdzie te u mnie zbiorniki stały, w których miejscach, bo to też jest dosyć istotne. Kolejna podpowiedź. No więc dobra, czekam dalej na wasze wiadomości. Zachęcam jak najbardziej do grania, dalej do brania udziału w konkursie, a ja jeszcze będę w tym tygodniu, może mi się uda jeszcze z jedną firmę nakłonić do jakichś dodatkowych nagród. Nie wiem, czy mi się uda, ale zobaczymy, jak kombinuję. Jak nie, to będzie jeszcze jakiś jeden konkurs na pewno, czy dwa, czy trzy. Zobaczymy, jak będziecie zadowoleni, jaka będzie wasza frekwencja.
No, czyli losowanie będzie chyba w sobotę albo w niedzielę pewnie, znając moje tempo i no, możliwości. Więc co macie przed sobą? Przed sobą macie akwarium, tak? Niektórzy będą zdziwieni, ale to jest właśnie akwarium. Więc to jest 25-litrowy zbiorniczek kwarantannowy. Co tutaj Tramal wrzucił do tej kwarantanny? Wiecie albo nie wiecie, część z Was może wie, że u mnie był ostatnio dzień akwarysty na wyspie i mówię to przez zaciśnięte zęby, ponieważ no ci, którzy śledzą mojego Facebooka, wiedzą, co tu się dzieje, co tu się wyprawia. A mianowicie to, że część podchodzi do tej akwarystyki na zasadzie oni wiedzą najlepiej i nic nie będą zmieniać, roślinki plastikowe są najlepsze, przecież można je wyprać i spokój z głowy. Po co tutaj jakieś sadzić zielsko, później to przycinać i w ogóle po cholerę takie wynalazki. No więc tak to mniej więcej wygląda wśród akwarystów tutaj w miejscu, w którym mieszkam. Aczkolwiek jest kilku pasjonatów i ludzi, którzy naprawdę mają niezłe pojęcie o akwarystyce i tutaj szacunek, że się tutaj uchowali. Między innymi jest jeden Francuz, którego podziwiam, bo naprawdę wiedzę ma dużą. Dosyć często sobie nawet dyskutujemy, ale on jest bardziej teoretyk, on kiedyś wprowadził takie baniaki, teraz po prostu nie ma czasu. No. Zresztą pracuje w tym zoologu, tyle wam powiem. No ale on jest tam tylko pracownikiem, a szefem jest młody chłopaczek, który zupełnie inaczej. On kręci biznes po prostu i tyle. No więc słuchajcie, żeby się tak dalej nie rozwodzić, kupiłem trochę zielska i kupiłem Danio Erytromikron i kupiłem kilka otosków. I to jest w tym zbiorniku. Zbiornik został założony zaraz właściwie po tym, jak te ryby kupiłem. Tak, tak, wiem. Ale ten filterek mały jest z dwusetki i on sobie tam miesza wodę, więc go po prostu tutaj przełożyłem. Dodatkowo jest z tyłu ta wspaniała chińska kaskada, której wam nie polecam i pokażę od razu wam opakowanie, żebyście wiedzieli, czego nie kupujemy. Tak, tego nie kupujemy. Znaczy jak chcecie, to kupcie, ale ja jestem z tego naprawdę no, bardzo, bardzo, bardzo niezadowolony. Filtracja żadna, a wydatek był całkiem niezły, więc no żałuję. Jak chcecie, to sprzedam wam za połowę ceny. Nie no, żartuję. Nie będę wam badziewia sprzedawał. Dobra.
Tak jak mówiłem, zbiorniczek został założony na działającym filterku jednym, drugi dodatkowo jest tutaj. Roślinki, które kupiłem, plus jest wąkrota i pelia z 60, trochę rogatka. To są rośliny, żeby te moje Danio erytromikron tutaj się nie pozabijały, ponieważ się chowały pod ten kamień. Kamień zresztą i korzeń też dodatkowo tutaj dołożyłem, żeby się właśnie miały gdzie chować. Strasznie płochliwe. Ta sama rodzinka zresztą, co moje Danio margaritatus, nie ma co się zresztą dziwić, właśnie one też się podobnie zachowują. I tutaj jest problem, słuchajcie, bo tak sobie wstępnie pomyślałem o tym, że to wszystko wyląduje w jednym baniaku, a mianowicie w tym combo Big Fisha, które wreszcie mam zamiar uruchomić. Tylko że no na razie nie mogę go doczyścić. Po pierwsze dokleiłem tą tylną ścianę, zlikwidowałem ten lewy przepływ. Zamiast tej pompki, która tam była oryginalnie do kompletu, myślę, że wrzucę ten filterek, który tutaj jest, ewentualnie coś podobnego, jako pompkę tam. I ponieważ chcę tam zamontować wylot taki, żeby poruszał po prostu taflą wody, taki regulowany, więc trochę to muszę przerobić. No i co? I ryby miały tam wylądować, Danio margaritatus moje, czyli niebiańskie danio perłowe, albo inaczej popularnie nazywane Microrasbora Galaxy, bo ta nazwa najczęściej się przyjęła. I również te Danio erytromikron na początku zostały do tej samej rodziny mylnie przyjęte, później oczywiście to zostało zmienione. Pochodzą rybki wszystkie z Azji, mają dosyć duże wymagania. No, Danio margaritatus to już wiecie, chyba mówiłem o tych rybach, a Danio erytromikron właśnie sobie wcześniej czytałem o nich, bo też mi się podobały, tylko nie doczytałem jednej rzeczy, że te ryby się ze sobą mogą krzyżować. No tak, no genialne, nie? No, nie pomyślał Tramal, że Danio i Danio się mogą zmieszać i tego. I hybrydy z tego wyjdą, jak pójdą się bzykać w krzaki. A kto to upilnuje? No i teraz się grubo zastanawiam, co z tym fantem zrobić. Czy to razem wrzucić do tego jednego baniaka, czy ewentualnie coś innego zrobić. Nie wiem, to ten baniaczek, który jest z tyłu tam, ta 60 miała być zlikwidowana, miało być to kombo na nowym podłożu, substrat akwanowy, Dużo zielska kolorowego. Właśnie ta lampka, która tutaj widzicie, ma świecić nad tą akwarium Big Fisha. No i jestem w zagwozdce, tak szczerze powiedziawszy. No myślę, że i tak to zrobię i ewentualnie wrzucę te ryby razem. Mam nadzieję, że z tego nie będzie wielkiej draki. Jak wiecie coś o tym, cokolwiek więcej ktoś z Was hodował jedną i drugą, jeden i drugi gatunek, to bardzo Was proszę, żebyście mi podpowiedzieli, czy ewentualnie to mogę zrobić, czy nie, czy nie będzie jakichś wielkich ekscesów, jak się seksić pójdą moje ryby. Jak do tej pory specjalnie tutaj mi się nic nie udało odchować, chociaż baniaki są potwornie zarośnięte, jak widzicie, ale specjalnie się też tym nie przejmuję i nie przykładam do tego. Od tego by trzeba zacząć. Po prostu nie wiedziałbym, co z nadmiarem ryb specjalnie zrobić, bo jak już pisałem na Facebooku, roślin akwariowych nie mogę właściwie sprzedawać, bo nikt nie chce tu kupować, ale jak wystawiłem plastikowe rośliny, to od razu następnego dnia miałem kupca, nie? Zachwycony koleś. Wow, takie piękne, kolorowe. A nie chcesz tych normalnych, naturalnych? Nie, bo mi wszystko gnije. Po co mi to? No tak, masz faktycznie rację. No więc jak doczyszczę to kombo Big Fisha, to je postawię. Będzie trochę inaczej niż u Ani. Pozdrawiam Cię. Czy u Akwarium Amatorskiego chyba. On też ma właśnie u siebie to kombo. Plus ewentualnie te rośliny, które mam. Trochę mam Alternatei mini rejniki, więc może tam też wyląduje, znaczy na pewno tam wyląduje. Zobaczymy, co jeszcze. Bardzo chciałem mieć Pogostemona helferi, niestety nie udało mi się dostać. Nigdzie jeszcze kilka innych roślin, na przykład Rotale Walici, tą red, też mi się nie udało dostać. Mam gdzieś tam jakieś resztki, niedobitki rotali zwykłej, więc może tam też pójdzie moja ukochana kryptokoryna parwa, czyli ogólnie będą drobne ryby, drobne rośliny i no i w miarę dużo światła, no znaczy no dużo, no dużo. Ta lampka od Big Fisha będzie. No i tyle. I się zamotałem. Słuchajcie, chyba pora już spać, albo przynajmniej kończyć to. A właśnie, o jednej ważnej rzeczy wam nie powiedziałem. Słuchajcie, ryby kupiłem we środę, z tego co pamiętam.
Co jeszcze? No więc baniak, woda, to już wiecie wszystko. Rośliny, wszystko tutaj tego zamieszałem i znalazłem, słuchajcie, ikrę. Znalazłem ikrę, tak to wygląda jak ikra i nie jestem pewien, czy to jest ikra właśnie otosów, czy Danio erytromikron. Te Danio erytromikron tutaj się trochę burzą, tak dziwnie zachowują trochę. Po kątach się gdzieś chowają, więc cholera wie, czy gdzieś tam się z tyłu nie tego, z tamtego. Zwłaszcza, że tutaj na początku była trochę chłodniejsza woda, ja tu wrzuciłem grzałkę, jaką mam jedną wolną, to jest 75W w 25 litrach, no więc jest ustawiona na 20 stopni, a wodę w akwarium mam około 25 stopni, jeżeli wierzyć mojemu pływającemu przyjacielowi. No i co? Karmiłem je dwa razy już dafnią żywą, więc to też mogło je postymulować. No i co? I przerzuciłem ten kawałek roślinki do siódemki i będę teraz czekał i obserwował, co z tym fantem się stanie. W siódemce są same krewetki, które mają się dobrze, siódemka jakoś tam funkcjonuje. Część bucek dostała na początku w kość, teraz trochę więcej zacząłem tam nawozić. Nie ma glonów, zero problemów. No. Nawożę nawozami drak. Po kilka kropel leję dziennie, plus trochę karbo, też nie że za dużo. Żeby zastymulować moje krewetki do bzykania, podaję ten Supreme Biogard, który dostałem, który mam z akwarystycznego 24. I powiem Wam, że wydaje mi się, że podawanie tego w większych ilościach stymuluje te małe gadziny do bzykania. Tak mi się przynajmniej wydaje, ponieważ po podaniu, po jakimś czasie zaczynają dosyć gwałtownie pływać po baniaku. Dobra, słuchajcie, 15 minut, ile można wytrzymać gadania tramala. Tyle na dzisiaj. Ja się odezwę w miarę szybko, mam nadzieję, ponieważ no, mam nadzieję, że jutro albo pojutrze w końcu się zabiorę i zbiorę i zabiorę za robienie tego baniaszka nowego, więc trzymajcie kciuki i kopa w dupę tramalowi, żeby się wziął do roboty. Trzymajcie się. Dzięki za suby, dzięki za łapki wszystkie w górę, to naprawdę motywuje. No i cześć. Tyle na dzisiaj.